Boisko przy ulicy Lubińskiej, Spartan, długo wyczekiwana inwestycja. Stare poprzednie asfaltowe to lata 70., czyli rzeczywiście ubiegły wiek. Naprawdę to, co tutaj zrobiliśmy, bardzo nam się podoba, nie tylko nam, jak również widać dzieciom. Miejmy nadzieję, że będzie służyło nie tylko właśnie dzieciom z okolicy, ale z całego miasta, czyli całemu społeczeństwu. To rzeczywiście jest obiekt na miarę XXI wieku.
Mamy boisko ze sztuczną nawierzchnią, sztuczną trawą, której będzie mogła korzystać przez cały rok. Przez cały rok, ponieważ jeszcze na jesień tego roku planujemy przykryć to boisko dachem, żeby można było korzystać przez cały rok i będzie można prowadzić zajęcia Akademii Piłkarskiej dedykowane dzieciom od 6 do 14 roku życia. Cały teren tutaj przy ulicy Lubińskiej, on jest dostępny, ogólnodostępny. Oprócz bieżni, placu zabaw, ścianki tenisowej, można z niego korzystać w sposób nieograniczony. Natomiast jeśli chodzi o bieżnię, ta bieżnia jest dedykowana nie tylko biegaczom, ale również osobom chodzącym north walking, czyli chodzącym na kijkach. Także będziemy na pewno tutaj zmieniać tą nawierzchnię, ale to nie będzie nawierzchnia na pewno asfaltowa, będzie to nawierzchnia naturalna.
Chcieliśmy bardzo podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość otwarcia tak wspaniałego obiektu boiska trawiastego, sztuczna nawierzchnia do piłki nożnej. A przy okazji możemy to połączyć z dzisiejszą datą, czyli z Dniem Dziecka. Jako szkoła sąsiadujemy z tym obiektem, bardzo liczymy, że będziemy mogli wziąć udział i podczas treningów czy lekcji wychowania fizycznego i klasy naszej szkoły będą mogły korzystać z tego boiska.
Dzisiaj mieliśmy zaszczyt otworzyć pierwszą z naszych inwestycji tegorocznych, czyli boisko ze sztuczną nawierzchnią tutaj przy ulicy Lubińskiej, ale to nie koniec planów Spartana jeszcze w tym roku. Nasza inwestycja na Nowym Dworze, takie boisko rolkarsko-wrotkarskie, które będzie wykorzystywane przez 8-10 miesięcy w ciągu roku. Przez te 2-3 miesiące okresu zimowego będzie wykorzystane jako lodowisko, będzie zalewane wodą, będzie bardzo mocno eksploatowane przez cały rok. Docelowo za 2 lata chcemy również je zadaszyć i to będzie taka pełna inwestycja, którą będą się mogli cieszyć mieszkańcy całego Wrocławia.